Ja mam tylko jeden obowiązek: powiedzieć wam dzisiaj, co czuje naród polski.
Nowy Świat, czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Sukcesy pana Hopkinsa. Nim ten artykuł znajdzie się w rękach czytelnika, może już nieoficjalne pogłoski zamienią się w oficjalne niedopowiedzenia. Omówienie sukcesu pana Hopkinsa bez czekania na urzędowe deklaracje jest jednak potrzebne. Nie ulega bowiem wątpliwości, że pogłoski o sukcesach pana Hopkinsa są celowo rozsiewane, jeśli nie przez samego pana Hopkinsa, to przez jego otoczenie. Jak powracająca kometa pan Hopkins zawadził o Paryż i Londyn i wybuchły tam natychmiast fajerwerki triumfalnych wieści. Sprawa zatargu polsko-rosyjskiego załatwiona, rząd polski sformowany, aresztowani Polacy uwolnieni, sukcesy, sukcesy, sukcesy.
Znamy dokładnie tę technikę. Im gorsze są wiadomości, w tym bardziej kolorowym opakowaniu sprzedaje się je opinii amerykańskiej. Triumfem i sukcesem była konferencja moskiewska, Teheran, Jałta. Po każdym z tych sukcesów prasa chrypła od krzyków zachwytu. Izby kongresu brzmiały grzmotami oklasków. A oto rezultat. Ameryka zagrożona, Polska w niewoli, Europa Środkowa oddana na pastwę czerwonego totalitaryzmu, armia brytyjska ma się cofać z nad Bałtyku, armia amerykańska ma się cofać z Czech, główne dowództwo wojsk alianckich w Europie ma być rozwiązane, prawdziwy pogromca Niemiec generał Eisenhower ma pakować manatki. Im większa reklama towarzyszy rzekomym sukcesom pana Hopkinsa, tym bardziej podejrzliwie trzeba na nie patrzeć. Pan Hopkins, jeśli nie inspirował, to dopuścił do wybuchu plotek, gdziekolwiek stąpnął nogą. To upoważnia oceniać rezultaty jego misji na tle wiadomości, jakie rozpuścił albo do jakich dopuścił. W rozważaniu ograniczymy się do sprawy polskiej. Na wstępie trzeba stwierdzić jedno. Dnia piątego maja bieżącego roku w San Francisco pan Stettinius złożył następujące oświadczenie z powodu aresztowania szesnastu kierowników Polski Podziemnej. Cytuję. Zażądaliśmy od pana Mołotowa pełnej listy nazwisk tych aresztowanych polskich przywódców politycznych oraz całkowitego wytłumaczenia akcji Sowietów. Dalsze dyskusje muszą oczekiwać tej odpowiedzi. Koniec cytatu. Pan Eden w sposób jeszcze bardziej wyraźny powiedział, że wszelkie rokowania w sprawie polskiej zostają przerwane na skutek aresztu. Cytuję. Sekretarz spraw zagranicznych Eden poinformował pana Mołotowa, że w tej sytuacji nie może prowadzić dalszych dyskusji w sprawie Polski. Koniec cytatu. Pierwszym więc sukcesem pana Hopkinsa jest zmiana stanowiska Stanów Zjednoczonych. Wedle oświadczeń panów Stettiniusa i Edena z dnia piątego maja uwolnienie aresztowanych Polaków miało być warunkiem wstępnym powrócenia do rozmów w sprawie polskiej. Pan Hopkins paktował w sprawie polskiej, podczas kiedy aresztowani siedzieli dalej w więziennych celach. Sukcesem była kapitulacja. Aresztowanie ludzi, którzy za wiadomością i pośrednictwem, co więcej, pod sugestią rządu brytyjskiego i amerykańskiego ujawnili się wobec władz sowieckich, było policzkiem wymierzonym panu Edenowi i panu Stettiniusowi. Pan Hopkins wziął na siebie rolę magika, który potrafi nawet policzki zamienić na sukcesy.
Być może opinia amerykańska temu wierzy. Na pewno jednak ten sukces pana Hopkinsa nie podniesie prestiżu Stanów Zjednoczonych na szerokim świecie. Uważamy pogłoskę o mającym nastąpić uwolnieniu aresztowanych, czy też części spośród aresztowanych szesnastu, przede wszystkim za próbę ukrycia przed światem poniżenia, na jakie pan Hopkins naraził swój kraj. Ponieważ jednak pogłoska taka istnieje, należy i ją omówić. Stwierdźmy przede wszystkim, co w warunkach rosyjskich znaczy słowo uwolnienie. Nie tylko kazamaty czy zwyczajki odbierają ludziom wolność. Cała Rosja jest wielkim więzieniem. Polska pod okupacją rosyjską jest także więzieniem. Uwolnić aresztowanych szesnastu to znaczy wypuścić ich z Rosji, wypuścić ich z granic okupacji sowieckiej. Będą wolni, jeśli znajdą się w Anglii czy Ameryce. Inaczej będą dalej uwięzieni. Póki kryli się w mrokach Polski podziemnej, narażając życie, mogli jednak działać i mówić, i wołać do sprzymierzeńców zachodnich wedle swojej woli. Dziś są w łapach moskiewskich oprawców. Jeżeli nastąpi takie ich uwolnienie, które ich nadal w tych samych łapach, choć w innej formie zostawi, to będzie to podła komedia naigrywania się z wolności. Kiedy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym Liga Narodów wezwała Sowiety do Genewy dla wytłumaczenia wojny wydanej przez Rosję Finlandii, pan Mołotow odmówił stawiennictwa notą, w której stwierdził, że, cytuję, wojny między Sowietami i Finlandią wcale nie ma. Koniec cytatu. Ponieważ Sowiety zawarły pakt przyjaźni z rządem finlandzkiego Quislinga, Kuusiniena. Jeśli zdaniem pana Mołotowa pomiędzy Rosją i Finlandią panował pokój, kiedy bomby rosyjskie spadały na Helsingfors, a pociski rosyjskie na Wyborg, to nie trudno przypuścić, że wedle pana Mołotowa aresztowani Polacy znajdą się na wolności wtedy, kiedy torturować ich będą nie w Cierezwyczajce, ale w ambasadzie lubelskiej lub może na Kremlu samym. Reklama pana Hopkinsa, że uwolni aresztowanych przywódców Polski podziemnej, tylko wtedy okaże się prawdą, jeśli ci ludzie znajdą się, jak chcieli, w Londynie. Inaczej pan Hopkins bierze na siebie i obciąża Stany Zjednoczone współodpowiedzialnością za dalszą niewolę tych ludzi, którą kłamliwie Sowiety mogą nazywać wolnością. Fajerwerki towarzyszące tournée pana Hopkinsa nie mówią zresztą o uwolnieniu wszystkich aresztowanych. Mówią o uwolnieniu części aresztowanych. Przetłumaczmy to na prosty język ludzki. Dla każdego, kto zna technikę Sowietów, sprawa jest jasna. Uwolnienie części aresztowanych znaczy egzekucja reszty aresztowanych. Egzekucja ta ma uzasadnić haniebne i bezczelne oszczerstwo Sowietów, że Polska podziemna stała na usługach Niemiec hitlerowskich.
Jeśli pan Hopkins weźmie na siebie zasługę rzekomego uwolnienia części aresztowanych szesnastu, to pan Hopkins weźmie tym samym na siebie współodpowiedzialność za śmierć pozostałych. Czy tym skazanym będzie jeden, czy dwóch, czy więcej, to wszystko jedno. Pan Hopkins weźmie współodpowiedzialność za ich śmierć czy więzienie, współodpowiedzialność za szkalowanie mianem wrogów własnych sprzymierzeńców, mianem zdrajców najczystszych bohaterów, mianem agentów własnych towarzyszy broni. Rosja konsekwentnie dąży do tego, aby Polskę przesunąć spośród krajów sprzymierzonych do krajów wrogich. Gdyby udało jej się to uczynić, terror rosyjski stosowany w Polsce nie budziłby już protestu w sumieniach. Do tego celu, do przesunięcia w oczach świata Polski z rzędu sojuszników do rzędu wrogów, Rosja dąży przez rzucanie oskarżeń, że Polska współpracowała z Niemcami. Choć oskarżenia te są jawnym kłamstwem, Stalin uparcie do nich powraca. Jeśli sukcesem pana Hopkinsa ma być uwolnienie części aresztowanych, to sukces ten jest najbardziej wrogim krokiem rządów Stanów Zjednoczonych w stosunku do Polski, jaki mógł być uczyniony. Albowiem godząc się imieniem Stanów Zjednoczonych na uwolnienie tylko części aresztowanych, pan Hopkins zgodził się tym samym na oskarżenie Rosji rzucone przeciw państwu polskiemu, że państwo to było wrogiem sprzymierzonych. Jakie byłyby skutki zaaprobowania takiego stanowiska pana Hopkinsa przez rząd Stanów Zjednoczonych? Konsekwencje te dla Polaków są jasne. Oznaczają one rozzbrojenie wojsk polskich na Zachodzie i przymusową deportację Polaków uwolnionych przez wojska amerykańskie i angielskie w Niemczech pod sowiecką okupację. Być może pan Hopkins zdoła wmówić sobie i innym, że odniósł sukces. Polakom jednak nie da się wmówić, że śmierć i niewola są wolnością i życiem. Drugim sukcesem pana Hopkinsa w sprawie polskiej ma być utworzenie nowego rządu polskiego przez dołączenie do Bierutów i Osóbków pewnych osobistości z terenu Polski okupowanej, a także pana Mikołajczyka i Stańczyka. Stwierdźmy, rząd tak utworzony nie będzie rządem polskim. Jeśli chodzi o osobistości z terenu Polski, to udział czyjkolwiek w rządzie formowanym przez Moskwę jest rzeczą bez znaczenia. Polska okupowana jest więzieniem. Więźniowie nie są wolni. Więźniowie nie są nawet odpowiedzialni. Nie można ich potępiać. Tym bardziej nie można ich słuchać. Nie każdy ma dosyć mocy, aby zostać męczennikiem. Zwłaszcza gdyby pan Hopkins i jego współpracownicy nakłaniali tych odciętych od świata ludzi, wierzących każdemu Amerykaninowi, że lepiej zostać ministrem, niźli męczennikiem.
Natomiast ludzie, którzy znajdują się na wolności i znają prawdę, jak pan Mikołajczyk i Stańczyk, gdyby przyjęli ofiarowane im role w marionetkowym rządzie sowieckim, staliby się nie tylko zdrajcami, lecz i katami własnego narodu. Pisaliśmy już przed rokiem, że pan Mikołajczyk i jego satelici potrzebni są Stalinowi w jednym tylko celu, aby polskimi nazwiskami podpisywać wyroki śmierci Polaków. Jeśli pan Mikołajczyk będzie zaproszony do Moskwy, to będzie zaproszony po to, aby tam podpisać wyrok śmierci na generała Okulickiego, którego sam wysłał na teren Polski podczas warszawskiego powstania. Będzie tam wezwany po to, aby podpisać wyrok śmierci na niego, na wszystkich dowódców i żołnierzy Polskiej Armii Krajowej, aby podpisywać wyroki na wiernych Polsce Polaków. Pan Hopkins może przedstawiać opinii amerykańskiej rząd katów polskich, wśród których zasiądzie pan Mikołajczyk, jako rząd Polski niepodległy. Ale w rzeczywistości rząd, który obiecuje Polsce pan Hopkins, złożony z niewolników, a w połowie z oprawców, będzie narzędziem pozbawienia Polski niepodległości. Rządu takiego ani naród polski, ani wojsko polskie nigdy nie uzna. Co więcej, od takiego rządu odwróci się ze wstrętem i Ameryka, kiedy po opadnięciu fajerwerków reklamy pana Hopkinsa ujrzy prawdę. Nowy Świat, dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zbrodnia. W czasie tej wojny zbrodnia stała się jednym z narzędzi polityki. W ciągu pięciu lat nad kontynentem Europy wisiała nie tylko kurzawa bitewna, lecz także trujące opary morderstwa. Zdaje się jednak, że zbrodnia dokonywana w tej chwili w Moskwie nad rządem podziemnym państwa polskiego jest zbrodnią straszliwszą w swoich skutkach niż wszystko, czego świadkami byliśmy dotychczas. Zbrodnie niemieckie wywołały wojnę, trwały podczas wojny i skończyły się razem z wojną. Zbrodnie sowieckie, Justice Mord, inaugurują okres pokoju. Już ta różnica wystarcza. Jeśli bowiem wojna ze zbrodnią kończy się pokojem, który także ma być oparty na zbrodni, to jaki ma być sens wszystkich ofiar? W ciągu tych pięciu lat widzieliśmy więcej zapewne rzeczy straszliwszych niż w ciągu pięciu poprzednich wieków. Zabito miliony bezbronnych i niewinnych. A jednak morderstwo tych szesnastu wydaje się być bardziej złowieszczym znakiem niż miliony tamtych szkieletów.
Nie dlatego, aby szesnastu ludzi sądzonych i skazanych bezprawnie znaczyło więcej niż miliony ludzi sądzonych i skazanych bezprawnie, ale dlatego, że tamte morderstwa świat potępiał, temu ma przyklasnąć. Tamtych zabójców nazywał zbrodniarzami, z tymi ma żyć w przyjaźni, z tamtymi walczył, tym pomaga. W Majdanku wpychano do komór gazowych, rzucano do rozpalonych pieców setki tysięcy mężczyzn, kobiet, dzieci, setki tysięcy bezbronnych. W Katyniu strzałem w tył czaszki zamordowano tysiące jeńców wojennych, także bezbronnych. W Japonii ścięto kilkunastu lotników amerykańskich wziętych do niewoli. W Oświęcimiu, Buchenwaldzie, Dachau zagłodzono ludzi na śmierć, torturowano wymyślniejszą torturą niż w średnich wiekach. W łagrach sowieckich, rozrzuconych od Oceanu Lodowatego aż po stepy Kazachstanu, głodzono na śmierć. Torturowano sowieckim, wypróbowanym sposobem. Tortura moskiewskiego rządu jest okrutniejszą od wszystkich tych okrucieństw. Rwie męką nie tylko ciało, ale i duszę skazanych. Łamie ich nie tylko kołem cierpienia, ale i kołem zwątpienia. Czyniąc tak, usiłuje zgiąć i złamać nie tylko sumienie zawczasu skazanych, ale zgiąć i złamać sumienie całego świata. Zwierzęcy terror niemiecki był objawem zupełnego zbydlęcenia. Miał on przekonać świat, że Hitler jest silniejszy niż prawo. Terror sowiecki jest przemyślany, celowy, chłodny, podnosi zbrodnie do godności filozoficznego systemu, ma dowieść światu, że siła Stalina jest prawem. Hitler usiłował zbrodnią obalić prawo. Stalin w ogóle prawa nie uznaje. Terror niemiecki był jawnym terrorem wroga, wobec którego elementarne prawo samoobrony było niewątpliwe, natomiast terror sowiecki kryje się pod maską przyjaźni i tym samym przedstawia światu nawet obronę ofiary jako zbrodnię. Wreszcie różnica trzecia. Odpowiedzialność za swoje zbrodnie Niemcy brali na siebie. Ale odpowiedzialność za swoje zbrodnie Sowiety każą dzielić całemu światu. Moskiewski proces szesnastu Polaków nie jest tylko powolnym morderstwem tych ludzi. Nie jest to także tylko najstraszliwszy akt tragedii narodu polskiego. Zamysły sowieckie w tym procesie sięgają znacznie dalej. Tam właśnie, na tamtej sali sądowej ma nastąpić moralne złamanie demokracji zachodnich.
Kto uważnie patrzy na perfidną i przemyślaną reżyserię tego procesu, ten musi to wiedzieć. Spróbujmy choćby na chwilę ujrzeć świat tak, jak go musi dzisiaj widzieć tych szesnastu sądzonych. Przez pięć lat kierowali oni walką narodu polskiego z Niemcami. Byli świadkami, jak w początkach tej walki dnia siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojska sowieckie uderzyły na tyły walczącej armii polskiej. Byli świadkami, jak w czasie powstania warszawskiego Stalin uniemożliwił Anglii i Ameryce danie pomocy płonącej Warszawie. Z ich to rozkazu oddziały Polski podziemnej szły mimo wszystko z pomocą armii sowieckiej pod Łuckiem, pod Lwowem, pod Lublinem. Jeśli zbrodnią jest dopomaganie Niemcom, to Stalin winien siedzieć na ławie oskarżonych, to Polska ma prawo go sądzić. A przecież jest inaczej. To zbrodniarz sądzi własną ofiarę. Sądzi ją za zbrodnie, które sam wobec niej popełnił. Polska weszła do wojny w sojuszu z Wielką Brytanią. Ci ludzie, tych szesnastu, strzegli, by naród polski wykonał ten sojusz. Przez pięć lat okupacji i terroru niemieckiego nie pozwolili zerwać nici łączności wiążącej ich kraj z Anglią. Na prośbę rządu brytyjskiego wyszli z podziemi i ujawnili się przed sowieckim okupantem. Dziś siedzą na ławie oskarżonych za to właśnie. Za to, że naród polski dochował i dochowuje wierności Zachodowi, za to, że się z Zachodem ośmiela porozumiewać. Akt oskarżenia szesnastu, czytany uważnie, jest aktem oskarżenia Polski o zbrodnie sojuszu z Wielką Brytanią. Byli w kraju przedstawicielami rządu polskiego w Londynie. Byli nimi już wtedy, kiedy premierem był Sikorski. Później, kiedy premierem był Mikołajczyk. Przekazywali rządowi polskiemu w Londynie wolę narodu polskiego, ale wykonywali posłusznie jego rozkazy. Dźwigali na sobie ten ciężar niemal ponadludzki, innym pozostawiając płynące zeń dostojeństwa i zaszczyty. Dziś wiedzą, że pan Hopkins przyobiecał cofnąć uznanie Anglii i Ameryki dla rządu polskiego, co przez pięć lat od nich i od narodu polskiego domagały się poświęceń niekończących się nigdy. Za te właśnie poświęcenia sądzi się ich jako za zbrodnie. Wiedzą, że w tej samej chwili, kiedy odbywa się ich ostatnia, publiczna tortura, były ich szef, Mikołajczyk, rozmawia przyjaźnie z ich katami. Wiedzą, że czyni to za przyzwoleniem i namową rządów Anglii i Ameryki.
Wiedzą, że rozmawia, jak przekreślić prawa Polski, jak unicestwić wszelki sens ich poświęcenia, jak wyglądać musi świat w oczach tych ludzi. Mają oto przed sobą oczywisty dowód, że słuszność mieli rosyjscy siepacze, że Polska jest opuszczona. Ich los straszliwy jest nieodpartym świadectwem, że jako zbrodnia karana będzie w Polsce wierność dla demokracji Zachodu i że same te demokracje godzą się na to. Wielki poeta ten napis umieścił nad wrotami piekieł. Porzućcie wszelką nadzieję. Straszliwszą niż tortura ciał jest tortura opuszczenia przez sprzymierzeńców. Zdrada wśród swoich. Ale celem Stalina nie jest tylko męka tych ludzi. Cel idzie dalej. Wyrok, który zapadnie, ma powiedzieć: porzućcie wszelką nadzieję całemu narodowi polskiemu. Ma to samo powiedzieć wszystkim ludziom okupowanej przez Rosję Europy. Ma to powiedzieć Europie całej. To jest celem i będzie skutkiem tego morderstwa. Dlatego Polska wybrana jest na ofiarę. Dlatego z Polski wybrani są najlepsi ludzie. Dlatego wybrani są ci właśnie, którym Anglia doradzała wejść z Sowietami w stosunki i rozmowy, aby dowieść, że demokracje Zachodu opuszczają najwierniejszych sprzymierzeńców, a więc tym bardziej opuszczają innych. Aby dowieść, że demokracje Zachodu godzą się na spotwarzanie najlepszych żołnierzy demokracji, a więc są bezsilne. Aby dowieść, że demokracje Zachodu dozwalają na osądzanie zakładników, których same w ręce sowieckiego totalitaryzmu wydały, a więc nie mają honoru. Zbrodnia popełniona przez Sowiety na szesnastu członkach podziemnego rządu Polski jest celowa. Zmierza ona do zniszczenia wiary w demokracje zachodnie, a przez to samo w demokrację w ogóle, we wszystkich ludzkich sumieniach. To cel pierwszy. Ale jest jeszcze cel drugi. Sowiety chcą podzielić współodpowiedzialność za morderstwo szesnastu. Dlatego sądzą ludzi, którym Anglia doradziła rozpoczęcie rozmów z Sowietami. I dlatego sądzą ich w takiej chwili, kiedy ambasador brytyjski rozmawia z ich katami, jak utworzyć rząd dla Polski złożony z jej zdrajców. W tym zestawieniu, kiedy sądzi się i skazuje Polaków za sojusz z Anglią, a jednocześnie skłania Anglików do uznania za przedstawicieli Polski tych, co wyrzekną się wierności z Zachodem i przekreślą sojusz z Anglią, w tym zestawieniu jest zamiar wykazania, że Anglia bierze na siebie współodpowiedzialność za sowiecki sąd i wyrok. Jeśli bowiem raz uda im się podzielić odpowiedzialnością za zbrodnie, to tym samym wszystkie ich przyszłe zbrodnie zostaną z góry rozgrzeszone.
Na sali moskiewskiej sądzi się dzisiaj Polaków, aby zabić demokrację.
Ten naród przecież trwa i nie ugina się, nie aprobuje narzuconych rządów. Ten naród idzie drogą, którą poszło tych szesnastu męczenników, trwając wiernie przy sztandarze białym i czerwonym.